Skolim poszukuje przewracających się pod jego domem włamy od bardzo personalnych. Także zapraszam, a my tymczasem zaczynajmy. A zaczniemy sobie od bardzo personalnie dla mnie istotnej informacji, bowiem uwaga, influencer, który według jurorów Tańca z Gwiazdami wcale nie tańczy najlepiej, wygrał finał.
Personalnej.
Tak jest, moi drodzy, w starciu z Joanną Mazur Tomasz Gimper Działowy nie był tym influencerem. Ja <laughs> niestety zająłem zaszczytne drugie miejsce, ale od tego czasu minęło wiele lat, czasy się zmieniają i scenariusz, który swego czasu marzył się hajsownikom, spełnił się za sprawą Bagiego z ekipy Dress Code. Influencer cały program przeszedł na bardzo dużym hypie, mocno był propsowany przez ludzi, przez swoją widownię, a także przez osoby ogólnie oglądające ten program i do tego stopnia widownia go wspierała, że jak Julka Żugaj pozwoliła sobie skrytykować jedno z jego wystąpień, sugerując, że nie przykładał się do treningów, to w odpowiedzi jej materiał na YouTubie dostał prawie połowę łap w dół i dużo bardzo
No dobra, tylko że wiesz, 1000 lajków i 1000 dislike'ów to jest... To znaczy, że ona nikogo nie interesuje na koniec dnia, nie?
nieprzyjemnych komentarzy. Julce Żugaj dostało się co niemiara, krytykę ma w komentarzach, pod filmem, na Twitterze, na TikToku, jeszcze jakieś montaże z nią robią i ogólnie nie są ludzie dla niej szczególnie mili, tak jak dla jurorów, którzy to jak zobaczyli wyniki finału, to zrobili nieciekawe miny. Jest nawet jeden taki szocik, jak się odwracają do publiczności, bardzo niezadowoleni, że jedna z par odpada. Jak się można domyślić, no liczyli, że tą parą, która odpadnie, no to będzie Bagi i Magdalena Tarnowska, z którą tańczył. Tak się nie wydarzyło. Zamiast tego influencer program wygrał, a jurorzy w wywiadach po programie wyrazili jednogłośną opinię.
Ogólny werdykt nie zgadza się z moimi opiniami tanecznymi.
Jezu, a ta stara pruchwa jeszcze kurwa bierze udział w tego typu przedsięwzięciach? To sytuacja jest taka, kurwa, pani, jak ona tam ma, no nieważne. Jak chcesz, żeby wygrywali ludzie, którzy potrafią tańczyć, to pójdź, kurwa, na konkurs taneczny. Jak robisz show, kurwa, 20 lat w telewizji, gdzie melepety, kurwa, tańczą z tancerzami i wygrywa ten bardziej lubiany, to sklej pizdę, siedź tam, kurwa, pobieraj pieniądze za odcinek i się nie wypowiadaj, bo po ciebie też przyjdziemy.
Wiem, co robi internet i jaką jest siłą przemożną.
Wasz ten program opiera się na popularności.
Pamiętam, jak ja w ogóle wchodziłem do finału, to też jurorzy mieli nietęgie miny, nawet miałem ich kiedyś na zdjęciu w tle, na Facebooku ustawionych, tak się ładnie na mnie popatrzyli. A później to też się działo, bo jak Asia Mazur, no Polsat ogłosił, że jednak wygrała, to ludzie tak nie dowierzali, że musieli publikować oficjalne wyniki, ile głosów tam na kogo spłynęło SMS-ami, a to i tak niektórym nie wystarczało i dalej pisali, że być może była to ustawka. Tym razem jednak koszmar jurorów się ziścił i wygrał Bagi, za co ogromny szacun, a podwójny za to, że 200 tysięcy złotych, które to jest główną nagrodą, przekazał w całości na fundację wspierającą dzieci z zespołem Downa. Także chciałem powiedzieć, że bardzo ładnie i szacuneczek. W
O kurwa, bardzo miłe, bardzo fajne, fajnie się zachował, no.
sumie jak się spojrzy na Wikipedię Tańca z Gwiazdami, to od kilku edycji coraz częściej influencerzy wygrywają. Parę edycji temu zwyciężył Damian Kordas, w poprzedniej Marysia Jeleniewska, która też jest tiktokerką.
Kto to jest?
Także trzeba przyznać, że w telewizji ciekawe czasy nastały. Skończyły się natomiast już jakiś czas temu czasy, w których to mógłbym siebie nazwać młodzieżą.
To Żabson?
Może jakbym się uparł, to te moje 31 lat bym mógł gdzieś zaliczyć do grupy
Dobra, młodzieżowe słowo roku, cringe jak chuj, nie chcemy o tym słuchać. Stanowski odpowiada Konopskiemu, też nie chcemy tego słuchać. Nie, oni kurwa wszyscy robią ten. Oni wszyscy robią newsy kurwa o tym samym z opóźnieniem pięciodniowym. To chyba musisz mieć autyzm kurwa, że dla ciebie to było coś świeżego, nie?
średnio. Zdaniem wielu średnio wyszedł też beef pomiędzy Fagatą a Young Leosią. No i moim zdaniem też. Cała spina między paniami zaczęła się już dłuższy czas temu, bowiem nie wiem, czy wiecie, ale Fagata i Young Leosia nagrały kiedyś ze sobą numer.
Koło za kołem, jak w hula hopie. Świat się kręci wokół kobiet tak jak pole dance.
Ale potem Leosia stwierdziła, że jednak go nie wypuści. No i tutaj odnośnie powodów tego były różne spekulacje. Niektórzy mówili, że Leosia stwierdziła, no, że może jednak numer z Fagatą to nie jest taki najlepszy pomysł wizerunkowo i że średnio to może dla niej zadziałać. Z drugiej strony pojawiały się jakieś prywatne wątki związane z tym, że Kacper Błoński stał się partnerem Young Leosi i niektórzy sugerowali, że może Kacper tutaj ingeruje i zdecydował się on publikację takiego numeru zablokować. Niezależnie od tego, co się tam wydarzyło, to cała ta sytuacja stała się początkiem do niechęci między tymi paniami. No i od tego momentu zaczęły się one zaczepiać w różnych numerach pojedynczymi wersami. W lipcu na Sun Festiwalu Leosia grała nawet jakiś nieopublikowany do tej pory numer, w którym to sporo wersów ewidentnie miało strzelać w Fagatę.
Nie będę broke, no to dalej mam talent. Piszę innym wersem i za tekst robię gałę. Chcę się disować, dla mnie p***ale, tylko strachę i tak siedzi w studiu z tobą jak za karę.
A po tym, jak w jednym z programów na kanale Zero Leokadia wypowiedziała się na temat Agaty Funk, że no nie jest to w sumie raperka i to dlatego ten wspólny kawałek nie został opublikowany,
Dlaczego numer z Fagatą nie wyszedł?
No bo ona nie jest raperką.
to się zaczęło na dobre, Fagata odpowiedziała diss trackiem i potem panie zaczęły wymieniać się uprzejmościami, robiąc to jak przystało na rasowych MC. Nie no dobra, nie. Nie obrażając rasowych MC. Zaczęły rapować, śpiewać, nawijać. A w całym tym potoku słów głodna publika próbowała znaleźć jakieś ciekawsze punche. Tych jednak okazało się, że jest jak na lekarstwo, a najwięcej czasu antenowego w tej całej swojej kłótni dziewczyny poświęciły Kacprowi Błońskiemu. Chodzi oczywiście o to, że influencer swego czasu z Fagatą miał się spotykać po prostu na seks, czym nie omieszkał się w internecie pochwalić, na co Fagata odpowiedziała, że nie ma się czym chwalić, bo trwało to dość krótko i długość tego zbliżenia można było raczej liczyć w sekundach niż w minutach. Także to jest najmocniejszy i najbardziej kontrowersyjny wątek z tego szalonego bifu. Fagata oprócz tego wyciąga Leosi, że ta kiedyś prowadziła bardzo melanżowy tryb życia i zażywała różne narkotyki, a Leosia, punktując Fagatę, punktuje fakt, że Agata zarabia sporo pieniędzy na niebieskiej platformie. I powiedziałbym, że to tyle, ale w najnowszym diss tracku od Leosi pojawił się pierwszy, mocniejszy pocisk, bo Leokadia nawiązała tam do afery Pandora Gate, cisnąc Fagatę, że ta, cytuję, się z PDF-em. W odpowiedzi na ten utwór Fagata poinformowała na swoim kanale nadawczym, że już nie będzie na niego odpowiadać, bo jej zdaniem jest to piosenka zbyt słaba.
Dziękuję za wypuszczenie takiego gówna. Dziękuję serio, bo mi się nie chciało już trzeci raz odpowiadać. A na soundtrack z Króla Lwa nie będę odpowiadać.
Aczkolwiek cała ta ciekawa drama dla bezrobotnych będzie miała najpewniej swoją kontynuację, bo Kacper Błoński w instagramowym filmiku zapowiedział, że 21 listopada dorzuci 3 grosze od siebie. Całe wideo, które zamieścił, jest poświęcone Fagacie, oczywiście w bardzo niemiłych słowach, i zapewne przyłączy się on do tej wesołej karuzeli, publikując również i swój numer.
Myślisz, że mi dopierdolisz, bo będziesz śpiewać, że za szybko skończyłem? Zdarza się. Nie jest mi wstyd. Wstyd byłoby mi, gdybym sprzedawał swoje ciało w internecie za pieniądze. Wstyd byłoby mi, gdybym ranił swoją rodzinę, wiedząc o tym, że ranię i kontynuując to.
No i takie to o, jakbym miał jako Gimpson, najlepszy raper w Polsce, lepszy niż 3/4 raperów, wskazać zwycięzcę tego szalonego bifu, to chyba bym wskazał na Leosię, która mimo wszystko ma fajniejsze flow, lepiej to brzmi, teksty są składniej napisane i są tam w ogóle jakiekolwiek punche inne niż wyzywanie się od k***i szmat. Więcej ma w
Znaczy, będę z tobą szczery, Gimper, jakby. Zabrzmiało to trochę, jakbyś zaprosił Kacpra na swój roast i chciałbyś być miły tam w ich kierunku. Ja ci nie powiem, kto to wygrał. Na pewno przegrał hip-hop.
tym luzu i nawet bawi się trochę koncepcją, co widzimy w tym ostatnim teledysku, chociaż jak na diss track to mało jest to agresywne, co ona wrzuca. Ale chyba i tak 1-0, powiedzmy, może 0,2 do 0, coś takiego. No, chyba tak. No, kurwa.
Ty, kurwa. <laughs> Ja pierdolę. Oni tu, kurwa, wszyscy, oni tu wszyscy w postprodukcji, kurwa, robią rzeczy, które ja robię. To jest niesamowite, nie? Właśnie nie oglądałem tego. Tylko zastanawiałem się, jaki świerszcz po angielsku. <laughs> No mi to tyle zajęło to. <laughs> O. <laughs> No.
Nawet nie ma co o tym powiedzieć za bardzo. Dobrze, że Kacper Błoński wrzuca ten diss track 21, bo może Fagata mu odpowie i jeszcze jakieś brudy na niego wyciągnie fajne i ciekawe, a one się przydadzą, bo już 10 stycznia w katowickim Spodku odbędzie się mój roast.
Cricket, no.
Roast Gimpera o podtytule Sąd Ostateczny, a jednym z uczestników, świadków wezwanych na tę wesołą rozprawę, będzie m.in. wspomniany Kacper Błoński. Oprócz tego Mateusz Socha, Wojtek Gola, Adam Van Bendler, Daniel Midas, Kasix, Łatwogenki, wiele innych bardzo ciekawych osób.
Widzowie, zostałem zaproszony do wzięcia udziału. Chcecie, żebym pojechał tam do tego spotka i nawrzucał mu, że jest, nie wiem, kukoldem i tak dalej?
Bilety na wydarzenie sprzedają się całkiem szybko, więc radzę się spieszyć z zakupem.
<laughs> Tak.
Link znajdziecie w opisie, gorąco zapraszam, bo skład mamy bardzo mocny i będzie
Dobra, jest tylko... Ogólnie tak się zastanawiałem ostatnio nad tym i jakie są plusy. Plus jest taki, że na przykład taki Socha nie będzie wiedział, co ty masz napisane, więc możesz mu nawrzucać i stamtąd wyjść, nie? Bo gdyby na przykład taki Socha wiedział, kurwa, że planujesz go zwyzywać, to ja już bym automatycznie go nie chciał wyzywać, nie? Bo potem, kurwa, <laughs> będą się za tobą TikToki ciągnąć do końca świata jeden dzień dłużej.
bardzo ciekawie. Polecam. Nie polecam natomiast włamywać się do ludzi do domów. A przy okazji też, jak już to musicie robić, chociaż no nie radzę, to kiepski pomysł. Są lepsze sposoby, żeby zarabiać pieniądze. Możecie zostać influencerami na TikToku. No ale jak już musicie się do kogoś włamywać, bo naprawdę nie macie lepszego pomysłu, to się chociaż nie wywracajcie, <laughs> jak to robicie, bo może być przypał. A jak już się do kogoś włamujecie i już naprawdę musicie się wywrócić, to przynajmniej nie zróbcie tego pod domem Skolima, który może was wstawić na Insta Stories, na swój profil, gdzie ma dużo bardzo followersów. Cała sytuacja jest dosyć ciekawa, słuchajcie, bo w miniony niedzielny wieczór około godziny 19 w jednej z miejscowości gminy Siennica pod Mińskiem Mazowieckim doszło do, i tutaj rzeczywiście, słuchajcie, żarty na bok, niebezpiecznego incydentu mimo wszystko. Ja sobie trochę pośmieszkowałem, ale sprawa jest poważna. Co by nie mówić, trzech przestępców wdarło się na posesję Skolima i próbowało okraść jego dom.
Okej.
Sprawa została już zgłoszona na policję. Dowiedzieliśmy się o tym m.in. dlatego, że artysta poinformował na swoim Instastories, że szuka rabusiów i całe szczęście miał on monitoring, wszystko nagrały kamery, a ponadto włamywacze okazali się dość nieudolni. Jak widzimy na nagraniach, które Skolim wstawił na swoje stories, na jego posesji pojawiło się trzech zamaskowanych mężczyzn. Twierdzi on, że przy pomocy śrubokręta próbowali wyłamać zamek, w domyśle oczywiście, by wejść do domu i ukraść jakieś cenne rzeczy. Natomiast nie udało im się to, mimo że bardzo, bardzo próbowali, a jak cała akcja się już przedłużała, to się chłopaki zestresowali i zaczęli spieprzać. Na tyle mało sprawnie, że jeden z nich się przewrócił podczas tej ucieczki i <laughs> wygląda to dość komicznie.
Tam jest lód, czy o co chodzi?
A Skolim napisał tak. Tych trzech przygłupów próbowało mnie dziś okraść. Jeden z bandytów wywalił się na tarasie, godzina 19, gmina Siennica. Odjechali starym białym Audi, Bracia i siostry, znajdźmy tych, którzy bandycko wyciągają ręce po nasze dobro. Powiat miński i cała Polska udostępniamy. Policja Mińsk Mazowiecki, liczę na was. Napisał Skolim, a potem kontynuował update'y w tej sprawie. Ktoś go poinformował o potencjalnych numerach rejestracyjnych samochodu. Zostało wskazane, że to Audi mogło być raczej granatowe, A4 lub A6. Jako inny z potencjalnych samochodów sprawców została wskazana Skoda Superb. Do tego sporo nagrań z monitoringu z przyzumowanym jednym z włamywaczy. I w ogóle to, ej, zajebista kamera, bardzo dobrze widać tego ziomka, to znaczy pomimo kominiarki dość dobrze można zobaczyć kształt twarzy i jeżeli
Tak, pierwsza kamera, która nie nagrywa, kurwa, w 120p.
Jack 9 z 75 groszy.
wierzyć temu, co Skolim informuje, to już ziomka prawie namierzył. Facet ponoć w panice zaczął kasować swoje zdjęcia z Facebooka, żeby trudniej go było namierzyć, także jeżeli znacie tego mężczyznę i możecie pomóc mojemu ukochanemu artyście, którego kocham nad życie i wcale nie mówię o nim przy każdej okazji, bo bardzo mi się marzy, żeby zagrał na moim weselu, to pomóżcie i napiszcie do Skolima i namierzmy tych patałachów, żeby ich zamknąć do kicia, tam gdzie ich miejsce. Natomiast jak tak się zastanawiam nad tą sytuacją, to ona jest strasznie kuriozalna. To wygląda, jakby oni w ogóle nie sprawdzili, do kogo należy ten dom. Nie sprawdzili, czy tam jest jakiś monitoring. Te swoje twarze to też tak no, mogli lepiej trochę zasłonić. W ogóle byli nieprzygotowani, żeby tą chatę opierdolić. Nawet nic nie ukradli. Jeszcze się wywalili przy ucieczce i teraz najpewniej zostaną złapani i jeszcze dostaną wciry. A jak ich lokalni fani Skolima znajdą przed policją, to jeszcze może stracą zęby. No nie był to fartowny dzień dla głupich złodziejaszków. Bądźcie dobrymi ludźmi, słuchajcie, to was nie będzie taka karma dopadać. Jak chcecie być dobrymi ludźmi i chcecie być dobrze poinformowani, to subskrybujcie też kanał, żeby nie przegapić tego, co dzieje się w internecie. A póki co dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.